Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Barti, witam w poradniku. W dzisiejszym odcinku zbudujemy prosty zestaw gruntowy na bazie sprężyny, którą widzicie. Zaczynamy od przewleczenia tej sprężynki z rurką antysplątaniową przez naszą żyłkę główną. Nie będziemy poruszać teorii, z której strony przewlekać tą żyłkę. Zasadniczo każda strona jest dobra. Ja wybieram zawsze krótką stronę, wsadzam, dłuższą wyciągam, ze względu na to, że jeżeli przynęta nam opadnie na dno, to dzięki tej rurce będziemy mieli odsunięty nasz przypon od zestawu i nie będzie się to po prostu plątało. W takim razie przewlekamy żyłeczkę przez nasz zestawik. Udało się. Puszczamy sobie dalej. Teraz tak, zakładamy albo koralik, albo przypon gumowy bądź sznurkowy. Ja wolę koralik. Koralik nam się bardzo fajnie schowa w węzeł. Następnie montujemy na żyłce głównej krętlik. Dlaczego krętlik? Krętlik zapobiega nam skręcaniu się przyponu. Bardzo ważna sprawa. Najprostszym węzłem zderzakowym. Jeżeli mamy zawiązane tak, teraz sobie delikatnie ślini, ślinimy bądź namaczamy ten węzełek i ściskamy. Pamiętajcie, że każde węzły robimy na mokro, wtedy nam się bez problemu zaciska. Nie ma problemu z uszkodzoną żyłką. Obcinamy nadmiar, zakładamy przypon i zestaw jest gotowy do połowu. Bardzo szybko, dosłownie trzydzieści sekund, zestaw przelotowy, jak widzicie. Jeżeli macie jakieś pytania, komentujcie, oczywiście lajkujcie i zapraszam Was na moją zrzutkę. Tam robimy zbióreczkę na kamerkę do nagrywania moich wypraw. Do zobaczyska, cześć!